W niedzielne popołudnie dziewiętnastego sierpnia zmarł burmistrz Wałcza Zdzisław Tuderek. Przegrał długą, ciężką walkę z chorobą nowotworową. Miał siedemdziesiąt trzy lata. Zdzisław Tuderek był burmistrzem Wałcza nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Wcześniej był między innymi nauczycielem, a także wykładowcą. Zdzisław Tuderek urodził się dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Lasocinie w województwie świętokrzyskim. Ukończył liceum w Ostrowcu Świętokrzyskim, a potem Wyższą Szkołę Pedagogiczną w Krakowie. Do Wałcza przybył w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku i pracował jako nauczyciel języka polskiego oraz przysposobienia obronnego w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Kazimierza Wielkiego. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku został wicedyrektorem ówczesnego studium nauczycielskiego, w którym również uczył języka polskiego. Karierę samorządowca rozpoczął w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku jako radny miejski ówczesnej opozycji, jednak już cztery lata później został wybrany na burmistrza miasta, którym pozostał do końca swoich dni. Zdzisław Tuderek po raz pierwszy został burmistrzem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Najpierw wybierany przez Radę, a później w wyborach bezpośrednich nigdy nie pozostawiał szans swoim kontrkandydatom. Mieszkańcy obdarzali go sześćdziesięcioprocentowym poparciem. Tak było nawet w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy po raz ostatni stanął do walki o fotel burmistrza. Nie oszukiwał mieszkańców, mówił otwarcie, że chce dokończyć to, co zaczął. Nie zdążył.
Niestety dopadła mnie choroba i musiałem się kurować. Nigdy nie budowałem sobie scenariusza, że będę miał kłopoty ze zdrowiem. Wydawało mi się, że będę zawsze zdrowy. No, okazuje się, że prawa natury są silniejsze. No, te godziny y, takich sam na sam z myślami, no nie są dobre. Y, spotykałem się cały czas z, takim, z taką motywacją, że nie daj się, to jest do przejścia, musisz. I myślę, że we mnie też taka postawa się od razu zrodziła. Zresztą ja jestem, mimo że jestem, załóżmy, posturą skromnym człowiekiem, to jestem scyzorykiem z Kieleckiego i w takich sprawach psychofizycznych jestem raczej mocny.
Chciałbym bardzo gorąco podziękować za wyrazy otuchy, wsparcia. Bardzo mi były potrzebne i bardzo mi pomogły. Dziękuję za to bardzo. Jak również dziękuję swoim kolegom, pracownikom Urzędu Miasta, instytucji miejskich, służb miejskich za to, że miasto w tym czasie dobrze funkcjonowało. Taki wir zajęć, w jaki już wpadłem, no, powoduje, że ja przez wiele godzin w ogóle nie myślę o swoich kłopotach. Nie, nie ma się czym dorobić w takiej małej gminie. Ja nie wiem, jak to jest w wielkich miastach, gdzie tam są no, wielomilionowe, miliardowe budżety, ale w takim małym mieście się nie da nieuczciwie dorobić, bo no co ja mogę w urzędzie, że tak powiem sobie, przywłaszczyć. Jestem pełen podziwu dla aktywności naszych mieszkańców. No, pani wie, że ilość zarejestrowanych podmiotów gospodarczych, nawet jednoosobowych, no jest imponująca. Jest większa niż w każdym innym mieście. Ilość punktów handlowych to już bijemy rekordy w tym względzie.
No tak.
Ale to, to mówię o tej zaradności, przedsiębiorczości. Jak ta jedna rodzina żyje z tego sklepiku, to już jest dobrze. Jeśli czuje się właśnie jakiś niedosyt, czy ewentualnie nawet i pretensje czasem do siebie, bo rzadziej do współpracowników, bo współpracowników można jak gdyby no, oczekiwać, prawda, i jakoś wyegzekwować takie właśnie działanie. Natomiast od siebie, jak pani wie, nie zawsze człowiek jest nie zawsze samokrytyczny i uważa, że umie, że ma rację, wszystko wie, a tak, tak nie jest. Ja mam duszę rywalizacji, takiego współzawodnictwa. Bardzo skrupulatnie podglądam, jak gdziekolwiek jestem, jak inne miasta wyglądają, co się tam dzieje, co się robi. Czytam dużo o, o tych miastach i tak, mamy taką wolę. No i myślę, że gdyby jakiś taki ogólny ranking przeprowadzić w naszym województwie, to bylibyśmy w samym czubie.
Jako mieszkaniec w tej chwili mówię, jakiego ja bym chciał mieć burmistrza, prawda? To musi mieć pewien potencjał intelektualny, musi mieć trochę wiedzy o życiu, czyli trochę doświadczeń własnych życiowych, a przede wszystkim musi mieć wizję. Czyli jak on by to miasto, tę gminę za lat cztery, najmniej cztery, ale najlepiej to za osiem, bo tak uważam, że tyle powinien taki minimalny czas kierowania miastem, gminą trwać. Jak to miasto, gmina ma wyglądać? Tę wizję trzeba mieć, bo inaczej to się będzie od przypadku do przypadku, prawda, działać. A tak nie, to, to jednak mimo niestabilności finansów polskich, to jednak stabilność programu, planu rozwoju miasta powinna być. Chciałbym po prostu być jeszcze obecny przy tych efektach tej ogromnej pracy. A miasto za, za trzy lata, bo, bo taki mamy mniej więcej przedział czasu na realizację tych wielkich zadań unijnych, za trzy lata będzie innym miastem.